Witaj w przewodniku, który może uratować ci życie towarzyskie, psychiczne i modowe. W erze, gdzie każdy nosi co chce, a nikt nie wie co robi, wkraczamy z misją ratowania stylu. Nie będzie łatwo, ale czy warto? Zdecydowanie nie. I dlatego właśnie ten poradnik powstał. Zrozum istotę skarpeto-sandałowatości. To nie tylko wybór modowy, to manifest, filozofia życia. Zakładając skarpety do sandałów, pokazujesz światu. Mam gdzieś wasze zasady, ale mam ciepłe stopy. Dopasuj kolory do nastroju, nie do reszty ubioru. Dziś czujesz się melancholijnym wikingiem? Załóż granatowe skarpety z kotwicami. Jutro agresywny flaming? Róż wjeżdża na salony. Moda to emocje. Wybierz wzór zgodny z twoim wewnętrznym zwierzem. Jeśli w głębi jesteś surykatką, paski, jeżem kolce, broń Boże frotę. Kotem styl od niechcenia. Zapytaj wróża Mariusza, on zna się na zwierzakach wewnętrznych i zewnętrznych. Pogoda to sugestia, nie ograniczenie. Pada? Skarpety frotte. Upalnie? Siateczkowe. Burza z gradem? Czas na skarpetobunkier. Bzdura. Pamiętaj, styl nie zna pogody. Skarpety z logo? Tylko jeśli nie wiesz, co robisz. Nic nie mówi, pogubiłem się w życiu, tak jak białe sportowe z wielkim logo w sandałach. Chcesz wyglądać jak stylowy wujek z działki, a nie jak kumpel z reklamy ortopedycznej. Nie tłumacz się. Tłumaczenie się to słabość. Jeśli ktoś pyta, czemu skarpety do sandałów, a czemu nie? Albo lepiej, bo jestem sobą, Zenonie. Zenon niech się czuje zagrożony. Materiał ma znaczenie. Czasem. Len to król lata, wełna, szlachetna ekstrawagancja. Poliester? No cóż, niech psycholog z tobą porozmawia. Medytuj przed lustrem. Stań, załóż skarpety, załóż sandały. Zadaj sobie pytanie. Czy naprawdę chcę tak wyjść? Jeśli po pięciu minutach nadal nie masz wątpliwości, jesteś gotowy. Twórz zestawy, które opowiadają historię. Przykład. Zielone skarpety plus sandały trekkingowe plus czapka z daszkiem to idę po mleko, ale mogę skręcić w Himalaje. Stań się legendą, nie memem. Najważniejsze, noś z dumą. Nawet najbardziej absurdalny look obroni się, jeśli nosisz go, jakbyś miał Oscara za rolę drugoplanową w modowym dramacie roku. Jeśli dobrnąłeś do końca, to znaczy, że albo naprawdę potrzebowałeś pomocy, albo masz dystans do siebie, albo jesteś profesorem Chybiołkiem i sprawdzasz, czy dobrze zredagowałem. Tak czy siak, załóż skarpety, sandały i ruszaj w świat. Kto wie, może dziś to ty zmienisz historię mody.